Hej, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z grą Company of Heroes 2. Gramy właśnie kampanię ardeńską o nazwie Ardennes Assault u boku armii amerykańskiej w Ardenach. Dzisiaj czeka nas trudne zadanie. To zadanie oczywiście przypada tutaj czołowej piechocie amerykańskiej, trzonowi amerykańskiej armii kompanii Fox Rangerom. Nasze zadanie to tutaj działanie na terenie St. Vith. Zobaczmy, jak się prezentują tamte tutaj no, sytuacja w tamtym rejonie. Mamy dostępny raport sytuacyjny, dawno go nie było. Zobaczmy, co tutaj nam powiedzą na temat tej misji.
Szwaby próbują odbić St. Vith. Nasi żołnierze ledwo się tam trzymają. To ważne skrzyżowanie dróg w tym rejonie i węzeł naszej blokady, więc nie możemy go stracić. Zbierz kogo się tylko da, dotrzyjcie tam i wzmocnijcie ich pozycję. W tym rejonie znajdują się trzy kluczowe miejsca. Kościół, lokomotywownia i skrzyżowanie. Obrońmy je, a utrzymamy cały teren. Zwiad lotniczy wesprze cię w miarę możliwości. Oczekuj informacji o ruchach wroga i zgrupowaniach sił. Użyj tych danych, by się ustawić i nie rozciągaj własnych linii, ganiając Szwabów.
Okej. No tutaj kompanii Fox Rangerom już przychodzi tutaj zadanie drugi raz stoczyć się z obroną przeciwko niemieckimi jednostkami. Nasze zadanie to obronić ich atak, utrzymać trzy kluczowe punkty: kościół, lokomotywownię i skrzyżowanie. Miejscowość St. Vith ma dla Niemców strategiczne znaczenie. Dzięki swemu położeniu, łączy Niemcy przez dolinę Losheim z wieloma szlakami transportowymi w tym rejonie. W grudniu miasto zostało zdobyte przez 5. Armię Pancerną, ale po zaciętych walkach udało nam się je odzyskać. Spodziewamy się silnego kontrataku, a utrzymanie St. Vith pozbawi Niemców kluczowego węzła ich sieci zaopatrzeniowej, co utrudni im udzielenie wsparcia siłom na tym obszarze. Okej, znamy nasze zadanie, musimy utrzymać kontratak niemiecki w zdobytym niedawno St. Vith. Tak jak wspomniałem wcześniej, mamy do utrzymania 3 punkty, jest to kościół, lokomotywownia oraz skrzyżowanie. Na szczęście nie będziemy tutaj, nie spotkamy czołgu Königstiger, czołgu ciężkiego niemieckiego, Tygrysa Królewskiego, Tiger 2 z armatą 88 mm, bardzo potężny czołg, dobrze, że nie będziemy musieli z nim walczyć. Natomiast czekają nas Panzery 4,
Miasteczko St. Vith, leżące na ważnym skrzyżowaniu w pobliżu wejścia do Doliny Losheim, jest celem rozpaczliwego natarcia Niemców. 21 grudnia, po wielu dniach wyniszczających walk, nasi żołnierze musieli wycofać się w obliczu przytłaczającej przewagi liczebnej wroga. Nasi ludzie przegrupowali się i odbili miasteczko, rozbijając siły wroga.
Sherman 76 mm.
Teraz dzielnie bronią strategicznych miejsc i przygotowują się na silny kontratak Niemców.
Okej. Muzyka bardzo mi się podoba, jest taka budująca napięcie. Dobra, mamy tutaj...
Zaczyna się, panowie. Mamy za zadanie utrzymać trzy pozycje.
Okej.
Potrzebujemy ludzi w kościele, w lokomotywowni i na głównym skrzyżowaniu. Okopać się i zostać na pozycjach. Niemcy nie mają prawa przebić się przez naszą obronę.
Dobra.
Musimy ich odeprzeć, choćbyśmy wszyscy mieli tu zdechnąć.
No tak, no musimy ich odeprzeć, chociażby wszyscy mieliśmy tutaj zdechnąć, tak powiedział nasz
Rangerzy z otwieraczami do konserw są w drodze.
dowódca. Okej, no dość tutaj, kurczę, mamy mało jednostek, trzeba to jakoś wymyśleć sensownie. Okej, przenieśmy strzelców na środek. Strzelców razy 2 na środek. Tutaj myślę, że po jednej ekipie rangerów na flankę na razie. Możemy zbudować stanowisko obronne. O, to zdecydowanie jest dobry pomysł. Zróbmy tak. Postawimy je tutaj gdzieś. Jakoś tak mądrze trzeba to rozstawić wszystko. Postawmy je tutaj na środku. Tu jest fajne miejsce, idealne wręcz do tego. Rangerzy niech pójdą tam na flankę, ci niech zostaną tutaj. Z racji, że tutaj będzie obecny CKM, przerzucimy strzelców w to miejsce. Okej. Mamy minutę 40, bardzo <laughs> mało czasu, kurczę. O, nie wiem, czy się spodziewać tutaj jeszcze ataku pojazdów, ale no. W każdym razie mamy rangerów, którzy mogą w każdej chwili po prostu wziąć bazukę w łapę, także w razie czego jesteśmy chronieni. A tutaj też mogą być dobrym pomysłem zapory przeciwpancerne, rozstawione tutaj w tym miejscu. Zróbmy tak, może zdążymy. Mamy minutę także, całkiem sporo czasu, postawimy tutaj je. Nie wiem, czy one zatrzymają w ogóle czołgi, ale no spróbujmy.
Wyznaczyć punkt ostrzału na tym stanowisku.
Okej. Ten CKM by się przydał tutaj. Obsadźmy go i pójdźmy na tamtą flankę. Tutaj na razie nie będziemy mieli niestety CKM-u, ale za chwilę się go ogarnie. Okej, szybko, szybko, szybko. Zostało 40 sekund. Okej, już wymieńmy tych strzelców, żeby tam już byli. Zamienimy ich miejscami po prostu. Szybciutko z tymi blokadami. Niestety nie zdążymy ich postawić, kurczę. A szkoda, bo to by mogło bardzo ułatwić obronę. Okej.
Na naszym stanowisku jest...
Mamy w pogotowiu rozpoznanie powietrzne. Powinni być w stanie poinformować nas o ruchach wroga.
Okej, CKM przestawiamy szybko tam.
A strzelcy zostają tutaj. Okay, pierwsza pala będzie delikatna raczej.
Nadchodzą! Przygotować się! Walczcie z całych sił!
Dobra, no, musimy <laughs> to już gotować się na walkę. Okay, porucznik. Porucznik niech wesprze oczywiście tutaj tą linię, ponieważ ona jest najsłabiej broniona w tym momencie. Mamy kontakt przy skrzyżowaniu oraz przy lokomotywowni. CKM na lewo, musi bronić skrzydło, dobra. Fajnie by było, gdyby udało nam się tę blokadę postawić tutaj. Dostali nam się tu jakimś cudem. Niedobrze. Okej, odzyskaliśmy tu przewagę dzięki temu granatowi.
Zreorganizuj linię! Ogarnij ludzi! To był tylko atak próbny! Niedługo tu wrócą!
Nie wiem, czemu oni tam poszli. A, bo tu jest zablokowane. Nie da się tędy przejść. Okej. Postawimy tu oczywiście zasieki przy tym wejściu, żeby nie było opcji tędy przejścia.
No dobra, rozciągnijcie drut stąd.
Okej, ogarnijmy działo przeciwpancerne oraz
Czekam na... Bierzcie sprzęt, idziemy. Niemcy atakują lokomotywownię! Szybko się zbliżają!
lokomotywownia. Dobra.
Gotów. Czekam na rozkazy.
Lokomotywownia będzie tutaj atakowana, jak się dowiedzieliśmy od wysuniętego obserwatora. Przerzućmy tam jedną drużynę. Niech to będzie porucznik.
Drużyna z CKM-em gotowa do działania.
Okej, ten CKM niech się przestawi w to miejsce. Okej, uwaga, lecimy, lecimy. Przeciwnik niestety naciera tutaj na flance.
Jedno z naszych stanowisk jest pod ostrzałem.
O, będzie to problem trochę tutaj. Dobra, przeciwnik jest przygwożony, trzeba tę sytuację oczywiście wykorzystać. Rzućmy tam granat, to będzie zabójczy granat.
Broń przeciwpancerna gotowa.
Pięknie. <laughs> Biegają tutaj trochę, ale walczą. I broń przeciwpancerna jest gotowa. Rozstawmy ją tutaj na środku oczywiście, bo tu nie mamy obrony przeciwpancernej na razie.
Okej, przeciwnik pokonany. Odnowimy tu wojska. Na razie sytuacja pod kontrolą. Ale tu by się przydało jednak obsadzić tę broń przeciwpancerną.
Uwaga! Niemcy atakują z dwóch kierunków! Na kościół i lokomotywownię!
Takie dwa kierunki nadchodzą, jak słyszeliśmy.
Wróg przypuszcza zmasowany atak na nasze stanowisko.
Trzygwiazdkowy Luchs, tutaj dość potężny przeciwnik nasz się trafił. Odnówmy te wojska i wróćmy karetką na środek, ponieważ tam jest najsłabiej. Cały czas. Granat. Okej. O, jest to piroman po prostu ten gościu, nie? On rzuca te granaty cały czas. Wyeliminować tę jednostkę jak najszybciej. Dobra. Tu wsparcie strzelców się przyda, bo ta piechota tutaj nas... Dobrze im idzie, zaskakująco. Rzućmy tutaj może coś.
Zrobione! Spadają bomby kasetowe!
Co ja im tam podrzucę niespodziankę? Oj, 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 to było mocne. To było mocne, ten granat był mocny. Dobra, okej, mamy tutaj zakończone odnowę oddziałów. Wracamy na środek. Najsłabiej chronione jest w tym momencie tutaj to skrzydło. Trzeba tutaj wesprzeć to, wyposażyć tutaj jakoś sensownie. Działa przeciwpancerne ustawimy tutaj z tyłu. Musi tu przyjechać szybko karetka. Niestety karetkę mamy jedną. Budujmy działo przeciwpancerne.
Zbliżają się pojazdy pancerne! Powtarzam, pojazdy pancerne! W waszą stronę jedzie czołg Panzer IV!
Okej, pancer 4, widać go.
Czekam na rozkaz.
Powinniśmy sobie poradzić z pancerem 4, aczkolwiek może on nam zniszczyć stanowisko i to będzie dość kłopotliwe.
Spróbujemy go trafić pociskiem precyzyjnym.
Obsługa prowadzi ostrzał! Artyleria precyzyjna rozstawiona!
Spieszyć się tam z tym ostrzałem, panowie, spieszyć się.
Panterne gotowe do akcji.
Okej, czołg zniszczony. Czołg wyeliminowany. Musimy karetką podjechać teraz na skrzyżowanie, ponieważ tam jeszcze nie było ataku. Na pewno on tam będzie w końcu. Atak tam nastąpi na pewno. I bardzo lubią podchodzić od flanki, co mnie trochę denerwuje. Ja chyba tutaj zrzucę bomby kasetowe.
Zablokować to miejsce! Bomby kasetowe lecą do celu!
Wróg uruchomił urządzenia zakłócające. Blokują komunikaty zwiadu lotniczego. Znajdźcie ten sprzęt i go zniszczcie!
Mamy sprzęt zakłócający naszą łączność.
Łączność nie działa. Nie możemy się połączyć z wywiadem batalionu. Niemcy blokują nasze częstotliwości radiowe! Znajdźcie ich urządzenia zakłócające i zniszczcie je!
Okej, widać ten zagłuszacz, on jest gdzieś tam. Wyślemy tam rangerów. Okej, on jest uzbrojony ten pojazd. Okej, no to wyślemy tam rangerów po prostu.
Zwiadowca naprzód. Ruszamy.
Czy się przemieszcza? Jak się przemieszcza, to lipa.
Dobra ludzie, ruszamy.
A jest to bardzo niebezpieczna misja teraz tutaj.
Pamiętajcie o
Możemy dostać w każdej chwili po prostu strzał. Właściwie wyciągamy bazuki oczywiście. Okej, cel zniszczony, wycofujemy się. Cały czas mnie tutaj biją, ten jeden oddział.
Nacierają na lokomotywownię i skrzyżowanie.
Okej, trzeba przerzucić siły.
Rangerzy z bazukami w drodze!
Kurde, słabo to wygląda, powiem wam szczerze.
Jedno z naszych stanowisk jest pod ostrzałem.
Leci granat na nich.
Niesamowite, prawda? Lecą bomby kasetowe!
Wzmocnić tutaj tę linię. Jaka karetka przybyła na środek, na szczęście. Tutaj sytuacja jest w pełni opanowana na razie. Okej, zbuduję sobie drugą karetkę, ponieważ te przeskakiwanie nią między umocnieniami mnie trochę już denerwuje. Trochę to jest bezsens.
Naprzód, ruszajcie się!
Okej, siły na skrzyżowaniu tutaj dobrze sobie radzą nasi. Cofnijmy się trochę pod ciężki karabin maszynowy. Niech on tam robi robotę, rangerzy niech nie obrywają niepotrzebnie. Dobra, władujemy się do okopu z powrotem. Można przerzucić rangerów na flankę. Chociaż nie, zostawimy ich tutaj, tam rzucimy strzelców. Trzeba dobrze przerzucać wojska tutaj skutecznie. Limit populacji mamy, okej.
Uwaga, słuchajcie! Ruszamy! Bierzcie sprzęt! Drużyna, szykować się!
Okay. Podjedźmy sobie karetką na środek w tym czasie. A na razie tu jest spokój, więc... Właśnie mamy za dużo jednostek, trzeba tu poświęcić paru strzelców, no bo... Za dużo mamy jednostek niestety, no tutaj rangerów powinienem mieć najwięcej, a nie strzelców.
Uwaga! Wróg zbliża się w stronę kościoła i skrzyżowania! Dotrą do was lada chwila!
I pancer czwórka, my tu mamy jedno działo przeciwpancerne, trochę tutaj słabo to wygląda.
Rozwalić tę pozycję! Obsługa ognia! Ognia!
O, mamy... O kurde.
Zostało zniszczone!
Padły nam umocnienia z lewej strony. Trzeba tam przerzucić wszystkie wojska. Pilnie jest tam potrzebne wsparcie. Granat. Jednostka wyeliminowana, musimy tutaj przerzucić nasze siły. Potrzebujemy tutaj ciężki karabin maszynowy. Rangersi na szczęście tu zainterweniowali. Dość skutecznie. No pada nam jedna linia obrony niestety. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości, że tak się stało. I cel wyeliminowany, przyjedźmy tam ambulansem. Musimy ogarnąć sobie tutaj ciężki karabin, tak jak mówiłem.
Sekcja z ciężkim karabinem czeka na rozkazy.
Okej, ciężki karabin już zmierza tutaj na pozycję. Musimy go rozstawić i zadbać o to, aby taka sytuacja się nie powtórzyła. Jeszcze jedna karetka powstanie.
Okay, odnówmy tutaj nasze wojska rangerów. Wszystkich rangerów przerzuciłem na jedną flankę w tym momencie. Okej, no. Ponownie atakują
Kościół i lokomotywownię!
kościół i lokomotywownię, tak więc przerzucamy siły.
Wytoczyli przeciwko nam wszystko, co mają!
Pantera, okej.
Utrzymać pozycję!
Przerzućmy jedno działo przeciwpancerne na środek. Wypalić mu z bazuki, rangerzy!
Straciliśmy jednostkę piechoty. Wszyscy zginęli. Wróg przypuszcza zmasowany atak na nasze stanowisko.
Patrzcie, jak lecą! Bomby kasetowe spadają na ten rejon!
Okej, drugie działo PPANC już przyszło na pozycję. Trzeba się szybko uwinąć z tym atakiem i wesprzeć drugą flankę.
Jedno z naszych stanowisk jest pod ostrzałem.
Okej, niemiecki pancerny zniszczony, zameldowała nam obsługa działa przeciwpancernego, także sytuacja pod kontrolą, było gorąco <laughs> przez chwilę.
Spadają 83!
Okej, Jezu, tutaj trzeba było dość przerzucać wojska, ale daliśmy radę. Okej. Ciężki karabin tu obsadzony jest. Okej, nasz oddział rangerów tutaj.
Załatwione! Niemcy są skończeni!
Udało się!
Teraz już na pewno nie zdobędą St.
O!
Vith.
Obroniliśmy St. Vith. No, jedna linia obrony padła, musielibyśmy interweniować, tam przerzucić wojska. Ale udało nam się. No, było ciężko tutaj momentem.
I po wszystkim!
Udało nam się na szczęście.
Zwyciężyliśmy!
Zwyciężyliśmy. St. Vith zdobyte. Doświadczenie kompanii plus 65. Siła kompanii tutaj spadła dość znacznie, ponieważ paru rangerów tam zginęło. Zniszczyliśmy zagłuszacz radia, więc tutaj dodatkowe zadanie również wykonane. Złoty medal.
Dobra, dobra, skończmy z tym. To była zacięta bitwa, ale udało nam się utrzymać St. Vith i odeprzeć Niemców. Nie miejcie wątpliwości, to naprawdę wielki wyczyn. Bez tych skrzyżowań Szkopom będzie cholernie trudno przerzucać żołnierzy i zasoby w kluczowe miejsca. Fox będzie w dobrej formie, jak tak dalej pójdzie. Działaliśmy skutecznie. Poradziliście sobie koncertowo. Jesteście najtwardszymi draniami, z jakimi kiedykolwiek służyłem. To wszystko.
Tak jest, dokładnie tak, panie Durante.
Rangerzy są nie do zajechania. Tutaj jednostki się rozproszyły. A jednocześnie no, zostały większość zniszczona i teraz tutaj czeka nas w Uron i w Espeler. No tutaj silne bitwy. Maksymalne tutaj siły nieprzyjaciela. To w następnej części naszych zmagań w Ardenach. Tymczasem ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Zachęcam do oceny, pozostawiania komentarza oraz subskrypcji. Trzymajcie się i do usłyszenia.